Pelvin Slide.
Może spróbujemy tego bramkarza.
Czy to wykorzysta?
Hej, witajcie już w kolejnym odcinku z wyprawy. Tym razem naszymi przeciwnikami będą na początku za Kazachstan, a potem, jeżeli się uda ich pokonać w pierwszych meczów, to rozegramy dwa mecze z Belgią. Tak więc um, nie traćmy czasu i może weźmy się za um, nagrody. Po pierwsze, zawodnik z podstawowej jedenastki. Po drugie, posiadanie, wejdziemy w posiadanie nowego elementu układanki. Po trzecie, będziemy mogli zbudować trasę pomiędzy Azerbejdżanem oraz Kazachstanem. Tak więc um, nagrody całkiem ok. Szkoda tylko, że zawodnik Kazachstanu na pewno nie będzie zbyt wybitny, ale, ale to nic. Tak więc zapraszam Was na skrót i usłyszymy się po nim.
Podał do partnera. Czy to wykorzysta? I strzał?
Niestety nie cel.
Nic nie wyszło z tego rzutu roż... Terry! Ależ wspaniały gol dający prowadzenie. Naprawdę piękny strzał głową. No strzela! Uderzenie poza bramką. Dobrze podał. Był gdzie być powinien. Czy to wykorzysta? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu. Potwierdzają... Pięknie dograł. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Montolivo zdobywają bramkę. Mamy powtórkę bramki. Ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej. No, nie dał się zatrzymać wślizgiem. John Terry wyjaśnia sytuację.
I witajcie po pierwszym spotkaniu w tym odcinku. Udało się zwyciężyć trzy zero. Muszę przyznać, że całkiem nieźle zaprezentował się zespół i udało nam się wyeliminować Kazachstan z te, tego właśnie wyzwania. Tak więc zobaczmy sobie nagrody. Nowy element układanki, nowy zawodnik, tym razem z podstawowej jedenastki oraz dostępna jest nowa trasa. Tak więc jakiego zawodnika otrzymamy? Środkowego obrońcę Kirigina. Niestety raczej go nie chcę, ponieważ nasza para Jovanowicz-Terry spisuje się wyśmienicie. Hmm, układanka już całkiem wygląda, wydaje się taka e, uzupełniona, że tak powiem.
Okej, więc Kazachstan mamy gotowy. Zbudujmy sobie tą drogę do Azerbejdżanu. I zdecydowaliście, że zagramy teraz z Belgią. Tak więc zobaczmy, jakie nagrody na nas czekają. Zawodnik z rezerw. Wejdziemy w posiadanie nowego elementu układanki. Będziemy mogli zbudować jedną z dwóch dostępnych tras. A jeżeli przegramy, to niestety stracimy połączenie między Belgią i Kazachstanem. Tak więc trzeba się spiąć i wygrać to pierwsze spotkanie. Jednak nie będzie to łatwe. Mm, oj, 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 takie stroje raczej nie mogą być. Macie jakieś inne? Hmm. No dobra, niech będą już te czarne. Ponieważ mają Belgowie świetny skład. Mertens, Lukaku, Hazard, Witsel, Kompany, Van Buyten, Vermaelen. Po prostu niesamowity skład. Tak więc mam nadzieję, że uda się zwyciężyć, a my usłyszymy się ponownie po skrócie. Tak więc do usłyszenia.
No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się...
Terry z łatwością przecina to podanie.
Będzie strzelał? Obronił nie. Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny! Tylko słupek! Ależ piękna bramka! Można się było spodziewać, że zamieni... Uderzenie w stronę bramki! Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. No strzela! Jest! Znakomicie! Wyraźnie dominują do partnera. Znakomita sytuacja!
Witajcie po spotkaniu z Belgią, niestety przegranym dwa do zera. No cóż, niestety nie udało się zwyciężyć, tak więc musimy usunąć trasę. I kolejny mecz muszę rozegrać z Kazachstanem, tak więc aby nie męczyć was tym spotkaniem, rozegram je um, ponownie tak po cichu i usłyszymy się za chwilę, kiedy to mam nadzieję uda mi się zwyciężyć. I ponownie spotkamy się z Belgią i postaram się im zrewanżować, tak więc do usłyszenia. Hej, witajcie po meczu z Kazachstanem. Udało się zwyciężyć, tak więc ponownie zbudowałem sobie drogę do Belgii. Mam nadzieję, że tym razem uda się ich pokonać i Belgowie powinni zacząć się już powoli martwić, ponieważ rewanż szykuje się już za chwilę. Tak więc e, zobaczmy nagrody. Zawodnik z rezerw, nowy element układanki, budowa trasy mm, do jakichś z państw, mm, właściwie nie wiem do których, prawdopodobnie Austria albo coś takiego. Austria, Azerbejdżan. A teraz jeżeli przegramy, to stracimy trasę pomiędzy Belgią i Kazachstanem. Tak więc, no niestety znowu czeka nas mecz z tym niezwykle ciężkim rywalem. Mam nadzieję, że tym razem uda się zwyciężyć i oczywiście usłyszymy się zaraz po skrócie.
Czy to wykorzysta? Nie.
Czy to wykorzysta? Znakomita sytuacja. Piłka w siatce. Niesamowity atak obrońcy. Celnie do partnera. Czy to wykorzysta? Aj, nie ma. Doskonale. Czy to wykorzysta? Gol i wyrównują. Brawo, znakomicie to rozegrali.
Dodatkowo.
Czy to wykorzysta? Do końca blisko, jaka radość! Ten gol daje im prowadzenie. No i kto wie, jak... Po...
Witajcie po kolejnym spotkaniu z Belgią. Tym razem udało się zwyciężyć dwa do jednego. Mam nadzieję, że ta pasa będzie trwać dalej. Ale jakie teraz czekają nas nagrody? Po pierwsze, nowy element układanki, po drugie zawodnik z rezerw oraz po trzecie możemy zbudować jedną z dwóch możliwych tras. Tak więc jakiego zawodnika otrzymamy? Środkowego obrońcę. Raczej go nie potrzebujemy, tak więc dziękujemy, ale za twoje usługi, ale nie, nie skorzystamy. Tak więc um, w tym odcinku to będzie na tyle. Zbudujemy sobie trasę do, powiedzmy, Austrii. Um, I w tym odcinku to na tyle. Czy w następnym zagramy z, ponownie z Belgią, Austrią, Azerbejdżanem, Andorą, czy też San Marino, to decyzja należy do was. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.